Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak dodać odcisk palca w telefonie Samsung Galaxy S25+. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki Bezpieczeństwo i prywatność. Tutaj wybieramy opcję Ekran blokady, zatwierdzamy hasłem, a następnie wybieramy opcję Odciski palców. Tutaj kontynuujemy i dajemy zarejestruj. Następnie odkładamy palec na skaner odciska palców. Możemy trochę zmieniać położenie palca, tak aby palec skanował się w każdym możliwym miejscu. Wtedy będzie łatwiej nam odblokowywać telefon. I robimy tak, dopóki nie będziemy mieli 100%. Po zakończeniu będziemy mogli dodać nowy odcisk palca lub dodać gotowe, aby zobaczyć opcję odcisku palca lub po prostu zacząć korzystać z niego. Tutaj też możemy dodać nowy odcisk palca. Możemy też zmienić nazwę właśnie dodanego odcisku palca. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.